Cześć! Cynki po półrocznej przerwie. Przeżyliśmy wszyscy. W zdrowiu fizycznym i psychicznym. Wszystkim życzę dużo zdrowia w nowym sezonie i cieszę się, że nie daliście się i dalej trwamy w tym naszym łez padole Polskiej Rzeczpospolitej. Powinienem dodać jeszcze ludowej. No i dobra. Może tak najpierw parę słów wstępu na temat sytuacji na wyścigach. Wyścigi w Polsce zdychają. To już od kilku lat ten proces jakby się nakłada, ten proces wzrasta, a w tym roku już jest coraz mniej właścicieli. Niby konie są zgłoszone, ale do trenerów trafia coraz mniej koni i jest naprawdę niewesoło. A ja tylko powiem, co jest przyczyną. To jest jedno zdanie. Albo nie zdanie, to pytanie. Czy chcielibyście zarabiać tyle samo pieniędzy, co zarabialiście 12 lat temu? A my zarabiamy tak, <laughs> bo nasze konie biegając zarabiają tę samą stawkę, co 12 lat temu. Jak ktoś z was pamięta, ile zarabiał 12 lat temu, to niech sobie teraz te zarobki przeliczy na dzisiejsze ceny i to tak jest. Czytałem taki wywiad Saliha Plawaca i on jest tam załamany i tak dalej. Jeszcze ten wywiad mnie pognębił jeszcze bardziej, bo takie same mam odczucia. Nic nie będzie z tych wyścigów. Tylko świry tu zostaną tacy jak ja, którzy pracują od rana do wieczora za darmo. Ale już nie wiem, ile mi wystarczy sił i zdrowia, i psychicznego przede wszystkim, i takiego brnięcia ciągle pod górę. Także nasuwa się jedno tylko takie powiedzenie ukraińskich żołnierzy do okrętu Moskwa. I no właśnie, to się nasuwa, podsumowując te wszystkie nasze starania o to, żeby było lepiej. No dobra, to już przerobiłem to. A jeszcze wam powiem jedną rzecz. Oglądając z zeszłego roku relacje, bo teraz mam czas, sobie analizuję te wyścigi, oglądam i słucham tutaj, na ogół podczas kucia sobie to włączę, bo wtedy mam czas.
I minister albo sekretarz Ministerstwa Rolnictwa wypowiada się podczas dnia wyścigowego i słucham i mówi, że uruchomili system stałego dofinansowywania. I ja tego nie słyszałem, po prostu rzuciłem to kucie, oczy wybałuszam i słucham, co się będzie działo. System systematycznego dofinansowania stadniny w Janowie Podlaskim. I się załamałem, bo już myślałem, że to będzie dofinansowania hodowli w Polsce, dofinansowania wyścigów. Nie, to system dofinansowania stadniny w Janowie. Ja jestem za to, żeby ją dofinansowywać. Tylko chciałem przypomnieć wam, panie ministrze i sekretarzu i wszystkim, którzy bijecie brawa za miskę ryżu, że ta stadnina sama na siebie zarabiała, dopóki tam pracowali fachowcy. Przyszedł PiS i co się stało? Stadniny przynoszą straty i jedynym jakby czynnikiem, który może uratować, to jest dofinansowanie. Dobra, ja jestem naprawdę za tym, dofinansujmy tą stadninę, uratujmy ją. A ja kim jestem? Kazachstańcem, Ruskim, Ukraińcem, Francuzem? Mnie nie trzeba dofinansowywać? Nie ma stałego dofinansowywania wyścigów w Polsce. I to jest upokarzające, że tu nie powstał żaden system dla hodowców prywatnych. PiS i pan minister rolnictwa myślicie jak za komuny. Dofinansować państwowe, tylko państwowe sektory. To nie jest normalny kraj. Dalej jesteśmy w ciemnej komunie i w ciemnym wszystkim. Aż mi się nie chce mówić o tych wyścigach. Jestem tak jakby sfrustrowany tą całą sytuacją. Nie możemy podnieść cen, bo nasi właściciele jakby padają i umierają. Każdy z prywatnego sektora ledwo sobie daje radę. A wy dofinansowujcie Janów Podlaski, Przekopy Mierzei Wiślanej. Myślicie jak komuniści za PRL-u i tak działacie. Wy nie potraficie. Przekażcie te wyścigi może Obajtkowi, wtedy się wszystko polepszy i będzie nas Orlen sponsorował. Masz czego.
No dobra, teraz już naprawdę zaczynam o wyścigach. Handicap otwarcia zaczynamy z grubej rury. I zobaczcie, co zrobiłem. The Kid Bobby B nie biega handicapu otwarcia, bo dwa razy był z niego wycofywany i żeby go odczarować, nie zapisałem go do tego wyścigu. Zapisałem Marysina, Trollstroma i Blissbora. I każdy z tych koni jakby ma tu szansę rozgrywać ten wyścig. I no, najmniej będzie pasowała bieżnia Blissborowi dystans. Ale to jest taki wyścig przygotowawczy. Za 3 tygodnie jest bieg Jaroszówki i chcemy, żeby był rozbiegany. To późny, taki ciężki, duży koń i potrzebuje ruchu i chcemy jakby Jaroszówki już biegać, żeby był przygotowany, ale nie, bo on może tu powalczyć, bo jakby nie niesie aż takiej dużej wagi, a biegał też 1600 metrów, także nie ma dużej różnicy. Marysin to koń, który się dopiero rozkręca w wieku 5 lat. No i warto było na niego czekać, jak widać, bo te Sylvanery to późne konie. I tak samo mogę powiedzieć o Trollstromie, który dopiero na jesieni odpalił i to są dwa takie niewiadome konie, Marysin i Trollstrom. One naprawdę mogą zrobić progres, całą zimę przepracowały, zdrowe i zadowolone. I liczę praktycznie wszystkie swoje 3 konie. Pomimo tego, że stawka jest silna, są inne konie, które, ale każdy mój koń powinien biegać dobrze. I następny wyścig to jest drugi wyścig Handicap Dula. W zeszłym roku wygrała Zirael, druga była Alice Glorie. Także się nastawiamy też na walkę tutaj. Zapisaliśmy Serpentitutation i to jest koń, który jest zgłoszony do derby. Zobaczymy, czy zrobimy mu próby dystansowe, ale pokładamy w nim nadzieję, jak jest zapisany do derby koń. Trochę urósł, zmężnia, ładnie pracuje, z ładnym ruchem, ładnie galopuje. Myślę, że się może tutaj policzyć. Kolejny wyścig to jest nagroda Andersa. W zeszłym roku wygrał ją Guitarman, a w tym roku pobiegnie Tiritai mojej hodowli. To duży, ciężki koń i potrzebuje się rozbiegać. Nawet wolałbym, żeby to było 2 kilometry, ale taka miękka bieżnia pewnie będzie mu odpowiadała, bo to koń, który biega siłowo, jest silny, mocny, wyrośnięty, jest kawał byka i powinien tutaj powalczyć.
I kolejny wyścig to nagroda Dżamajki. I też muszę się pochwalić, w zeszłym roku Dżamajki wygrała klacz Wedding Ring, która później wygrała również wygrała nagrodę wiosenną. I Kanakore jest tych samych właścicieli, idziemy tą samą ścieżką, zobaczymy, może się uda. To trochę w innym typie klacz. Wedding Ring to duża w ramach, ta taka jest drobniejsza, bystrzejsza, ale widać, że z potencjałem i naprawdę na nią dobrze patrzymy. I nagroda Strzegomia, nasz czołowy dwulatek, który jako pierwszy wygrał, twardy, mocny, biegał 6 razy groszek. Biegał 6 razy i można powiedzieć, że się nie zmęczył, tu przez zimę jeszcze poprawił. Trochę urósł, ale nabrał masy, tak się wyrównał. Psychicznie też trochę zmądrzał, także no, pomimo tego, że nie jest liczony, my zawsze swoje konie liczymy i liczymy, że Groszek może zrobić tutaj dobry wynik, bo naprawdę przez zimę dużo, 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 dużo poprawił. I na zakończenie dnia w gonitwie siódmej dwa nasze stare dziady pobiegną. Pilecki, który właśnie na przeglądzie było widać, że jest trochę lżejszy niż rok temu. I może być tak, że Aśka go trochę przewentylowała i może jakby w tej trzeciej grupie zaistnieć. A biegnie też The Kid Bobby B, który nie lubi mokrego toru. Jeżeli będzie mokry tor, grząski, niestety nie będzie mu dobrze szło. Dużo mam tych starych koni i ciężko mi będzie go na przykład wycofać i później jeszcze raz zapisywać. Także no, musi tu biegać i jeżeli będzie grząski tor, to będzie Bobiemu naprawdę bardzo ciężko. Sorry za te wywody. Na początku o koniach powiedziałem dużo, dużo mniej, ale nie jestem jeszcze w formie. Muszę się wciągnąć w sezon. Pierwsze cynki na rozruch, a za tydzień już będę więcej gadał o koniach, o dżokejach, o taktyce. A na razie to powinno Wam wystarczyć. Tak generalnie wygląda po startach naszych w Berlinie, że mamy konie przygotowane i powinny walczyć. Także moja rada, pakujcie nasze konie ostro i życzę dużo wygranych i dużo satysfakcji z oglądania naszych podopiecznych. Hejka, trzymajcie się.